I witam was, ten Repus, a ze mną jest Kixunio i Lookas.
Czy?
A ja.
I teraz ja patrzę na nich. To jest najciekawsze, co
Tak, to by...
Bo nie ma nic się.
się dzieje. A z Polską muszę sojusz wziąć, ale mam kolesi wysłanych, którzy mi claima robią, żeby Polskę widzieć.
Ty kogo masz na rywalu ogólnie?
Ja?
No?
Czekaj, rywale, viewer country, raczej dyplomacja.
Kastylia, Prowansja, Burgundia są jako wrogowie i Anglia. Na rywalach.
Weź ty sobie tą Austrię albo Czechy na tego sojusze.
W ogóle teraz patrzcie na Austrię i Węgry.
No tak, bo tutaj ostrą wojnę toczą. A w ogóle jakie kolorki! <laughs>
Austriacy w ogóle mi nie bili i z nikim nie mogę wziąć sojuszu. <laughs> Węgry kolorki.
No bo zobacz, jakie sobie są tu w ogóle kolorki. Jakiś pomarańczowy.
Co tu się dzieje?
No, ale to kolorowo.
Albania zajęta przez Wenecję. Jezu Chryste.
Tak switaśnie.
No.
O, już nie ma tego Bizancjum.
Żygam tęczą.
Co tu się dzieje w ogóle?
Dobra, mogę już wziąć pokój z krzyżakami.
Co to za kraj? Jezu, jakieś państwo jeszcze odkryłem. Ouida jakieś się pojawiło przy północnej tej Afryce.
U co?
Ouida jakaś taka widzę przy Kastylii. Zobaczymy nowy kolorek, klikam i to jakaś nowa stolica. Ale to tylko taki szczegół. Nowy kraj.
A na co to komu?
Taki szczegół. Oj, w ogóle szlachcice się tam.
Ale Węgry kolorowe, ale to państwa w HRS są kolorowe.
No, bo to jakaś większa wojna tak się dzieje w chrę.
Co tam się...
Fuck! Ale zobaczcie! Current Wars, Frankfurt, Auschen, Milan, Salzburg, Ferrara, Anhalt, Luthen, Tuskania, Bryce.
Jezu! Co się dzieje?
Ej, on toczy wojnę dosłownie...
To bunt przeciwko cesarzowi normalnie byłem.
Ale naprawdę, Austria jest w tym momencie ruchana przez wszystkich.
A nie mogli z 5 lat temu?
Ale naprawdę, są dosłownie każdy jeden... Nie no, to jest 15 księstw bije w tym momencie Austrię.
A nie mogli te 15 lat temu na serio, raczej 5?
Ale czemu takie coś się stało?
Jeszcze dałbym sobie radę w wojnie na nich, a teraz to nie.
Defender against Utrecht.
Dobra, to jest twoje dobre.
Utrecht, Austrian, Baltiben i Defender against Frankfurt. Aha, dobra, Frankfurt zatankował ten. Call for Peace.
Wezmę Aragonię za sojuszników.
Jezu, już mam tutaj ten Call for Peace, więc szybko trzeba kończyć to.
Tak, już właśnie też robię. Mogę ci dać ten Tuchel Danzig, bo trzech prowincji ci nie mogę dać.
No właśnie. To się weźmie na raty po prostu.
Bo... A, to następną wojnę ty wypowiesz po prostu Teutonic Orderowi i tam to będzie główny cel.
No właśnie.
A, muszę wziąć, żeby wzięli, anulowali treaty z Węgrami.
O kurde. Zaproponowałem sojusz Aragonii, Aragonia jest w stanie wojny, to się teraz boję, że mnie weźmie do wojny. Ja na szczęście z Ferrarą, Bohemią, Silesią i Saksonią.
O, mogę technologię sobie ulepszyć. Z tym będę strasznie zacofany względem militarnej technologii.
Dobra.
A ja w każdej technologii.
Chyba wszystko dobrze zrobiłem. Danzig, Tuchel.
Będę musiał niestety.
Sentiment, kasę dali. Jest twoje.
Dobra. Świetnie, nie miałem tam korów. To strasznie pójdzie mi administrative.
Okej.
Dobra.
No Ryga. Czy Rygę też?
Pieprzyć administrative'a.
Rygę biorę dla siebie. <laughs>
Ryga. Albo jako wasala weź.
Wasala?
Nie wiem, jakoś by tam...
Wiesz, nie, bo ja mam już ja już mam przekroczenie na tych wszystkich tych badziewych.
A, okej. No ja też już mam już ponad jeden. Jednak, więc...
Wolałbym na przykład Nowogród brać już jako wasala kolejnego, czy coś ten deseń. Chociaż jeszcze zobaczę, dobra, Rygę biorę dla siebie, sentyment.
Pokażę mój szacunek do widzów i będę jeść na nagraniu.
Gdzieś mam wodę. <laughs> Albo nie, wypiłem.
A ja spróbuję zatopić flotę Livonian Ordera.
Ale ta Polska dziwnie wygląda teraz.
Damy radę.
Mogę sobie Neumark wziąć zamiast Gdańsku. Żeby Brandenburgia ci nie podtwierdziła.
No tak.
Ale lepiej jest oddać.
Nie potwierdzili.
Najwyżej Brandenburgia się właśnie podbije. Poza tym ona miała tam wojnę z
Ale lepiej jest, żeby... Znaczy powiem, że lepiej jest, żeby zabrała to Brandenburgia i potem to sobie kiedyś wziąć. Dobra, okupujemy, <laughs> wycofuję flotę. <laughs> To pierdol dostaję na całej linii.
Nie. Ale na szczęście już tam właśnie tam są jednostki. A bo dalej jesteśmy w tej wojnie.
Okej, gdzieś mam...
<laughs> O, już surrender, dobra, już.
Tak, już ją kończę.
Już 100%.
Dobra, bierzemy to.
Dobra, te jednostki łączę. Te jednostki lecą do Przemyśla, bo tam jest misjonarz.
Sobie biorę...
Jezu, ile mam buntowników!
War Reputation.
Danzig Separatist, Teutonic Separatist, Wolinian Separatist. Ja tam ustalę wojska w ogóle. Jeśli by nie było już, że niespodzianka i mamy bunt.
Jej.
Ło, ale wziąłeś.
Może autonomię podnieść.
No, ja właśnie robię tak, że teraz zwiększam autonomię na wszystkich z automatu.
No to właśnie autonomia. Rzadko autonomia.
A wziąłem, żeby tak, tutaj wiesz, tak sobie...
Tak jest spora autonomia.
A mogłeś Rygę zwasalizować i oddać im prowincję.
No właśnie, też tak mówiłem, żeby Ryga.
Ale mam za dużo, za silni są moi wasale.
No,
Ja muszę siebie wzmocnić, a nie wasali na ten moment.
Mhm. Francja dostaje Diplomatic Insult przeciwko Papal State i tracę 33 administracja, bo 15 prestiżu. I tak mam minus 36 prestiżu, to wolę prestiż stracić.
dobra, powinno pójść. Unresty wszędzie są te.
Minus 50 prestiżu, okej.
Na wszelki wypadek tam już wojska stoją.
Ale wojsko mi się odbudowywuje, 9000.
No poza tym muszę odczekać, aż manpower mi się odbuduje, bo ja już mogę mieć jeszcze 1000 dodatkowy.
Wiesz, Polską fajnie się gra, jak znaczy w ogóle ja mam taki tip teraz, to miałem na Polskę, że... Czekaj, 4, to jeszcze 2.
Czekaj, to tą większą armię pójdę tam do Gdańska, żeby mi się, bo tam wątpię.
Że na piechocie miałem tych najmusów, nie? Kawaleria i wszystko to było jak zwykła, standardowa armia, ale piechota to najmusy.
Bo za szybko się manpowera tutaj traci. W ogóle teraz po tych zmianach w Commonwealth, znaczy nie w Commonwealth, tylko Common Sense, manpower to jest...
No właśnie widzę. Że ten common sense. No.
Ja mam dwa razy niższy teraz manpower polską niż miałem wcześniej.
No to ja teraz już mam 0, więc muszę czekać. Jeszcze mam minus 0,6.
Ja mam problem, że zawsze mi manpowera brakuje, nawet jak ustawiam ładnie wojska. O nie, czemu pożyczkę wziąłem? To nie ma sensu. Trzeba wyrzucić.
Co żeś wziął?
Pożyczkę.
Pożyczkę wziąć? Po co żeś brał pożyczkę?
Nie wiem, samo mi wzięło, nie widziałem, że kasa mi się kończy.
A właśnie, czekaj, bo ja Polsce muszę wysłać kasę.
Dobra, wojsko, nie masz pieniędzy.
A po co mi kasa? Ja mam 20, 59 dolarów plus ten, Mochbulu jeszcze forty, więc...
No, to jest twój zysk z tej wojny, no.
A,
Połowę zysku ci oddaję. W sumie to równej połowy ci nie dam, ale masz 25.
okej. No.
<laughs>
Dzięki.
Nie, bo tak mi przeskakiwało, że a zapomniałem, że to co 25 przeskacze.
No, no. O Jezu, jak na Litwie się buntują. Jezu, ja muszę tam pójść, bo za chwilę nie będę miał ten, ziem.
A gdzie się buntują?
Jak będę się łączył. Na Litwie.
A dokładniej? A dobra, Mohylew.
No, gdzie mogą się na Litwie jeszcze buntować?
Mohylew, o, Połock widzę. Chciałem zobaczyć po prostu.
Polsk to nieźle widzę, się tam połączyli.
Mohylew padł.
O i właśnie dlatego mówię, że tak bardzo kiepsko się daje te nowe ziemie Litwie, bo ja tak dałem im trochę po prostu bunt za buntem w całym kraju mieli.
A Mohylew...
Bardzo wolno korowali. Kurwa, <laughs> jeba, Nowogród, co oni odwalają? <laughs> Się też bunt, znaczy nie Nowogród, Norwegia.
Dobra, Mohylew już poszedł. No ale dlaczego nie idą na ten większy bunt? No co ja... A jeszcze mają ten. Morale im poszło. Dobra, ale niepotrzebnie wychodzę tą armią.
Nowogród.
Chociaż nie, bo już widzę, że Wołyńscy już odpuścili sobie.
Ile ja dostaję tych hajsów? 2 dukaty miesięcznie, okej.
Sobie zataczyły do armii litewskiej.
A. Przestałem fortom płacić.
No też nie właśnie płacę, teraz mam zysk jednego.
Ja w Danii nie płacę, ale tutaj na tych okupowanych świeżo przeze mnie ziemiach trzymam forty.
O nie, za chwilę Pomorze mnie prześcignie. To muszę sobie...
I ty jak masz tutaj? August Jagiellon, następca...
A,
A nie, tutaj August Jagiellon 2, 4, 2.
no.
A przecież pomoże...
A zawsze ty możesz sobie tam...
Tak, tylko tak...
Zarabiam 3,5 dukata. Jakoś idzie.
No, czekaj.
Kirsaka? Gdzie to jest? A, tu. Jezu, takie państwo małe, kaukaskie.
Ja jeszcze dam radę się odbudować.
Ale powiem wam, że tak ta monarchia elekcyjna, jak już się ma wprawę w niej, to po prostu tak potrafisz pograć tymi uniami personalnymi, że to jest masakra. Mi się właśnie udało tutaj w tej serii mojej o Polsce teraz właśnie wyrwać sobie tych Austrię i Węgry na unie personalne.
Nie boostuj tego polskiego kandydata.
Nie no, nie boostuje, no. A nie, on boostuje.
Ale mówię do Polski.
Za późno trochę.
Ponieważ ja chcę, żebyś był pod moją unią personalną.
<laughs> Nie.
<laughs>
Nie, ja wolę lepiej nie. Poza tym
Jakoś się odbuduję później.
comeback. A poza tym pomoże i Wołonia ma bunty na
Ej, Austria się odbija.
Węgry trochę też tam. Ferra widzę, że zajęta przez państwo papieskie. No.
Muszę poprawić relacje z papieżem, ale na papieża mam zazwyczaj wyrąbane. Każe mi teraz
Przejdziemy się na protestantyzm i tyle.
Ja mam teraz w planach mieć wojnę z Nowogrodem, tylko flotę wybuduję jakoś.
Poza tym Francja Południowa jest tak strasznie oddzielona od reszty.
I chociaż wojna z Nowogrodem nie byłaby głupia, bo bym może wtedy sobie zabrał jakąś ziemię tutaj. A.
Właśnie tą Newę, bo tam coś, tam jest w ogóle ośrodek handlu. W ogóle Nowogród jest do mnie pozytywnie nastawiony. No, nie mówiąc o Moskwie.
Nie, właśnie bym jakby wziął.
Jezu, i więcej buntowników widzę tam.
Nowogród to potem są tanie kory od Moskwy można brać.
Kurna, ci buntownicy.
Kurde, z kim ja mam te relacje dyplomatyczne? Mam ich za dużo. Ze Szkocją gwarantuję niepodległość. Nie dziękuję, bo jeszcze Anglia im wojnę wypowie. Anuluj gwarantowanie niepodległości.
Możemy ci gwarantować niepodległość zawsze.
<laughs>
Dziękuję, przyda się. Tak jak podczas ostatnich wojen.
<laughs>
Anulowanie.
Ej, w pierwszej ci pomogliśmy mentalnie. <laughs>
Mentalnie, chociaż pieniądze mogliście podesłać, a nie.
Ej, jakie...
Ale my byliśmy, a my też walczyliśmy.
Ta, ta.
Stary,
Taka wojna to była.
ja jestem biednym zadupiem <laughs> Europy w tym momencie. Ja tu będę miał dopiero za jakieś 200 lat porządny kraj. <laughs> Czego ty chcesz od biednych Skandynawów? Jeszcze tego Ikei nie zrobiliśmy.
<laughs> Właśnie, jeszcze od Polska.
<laughs>
A co jeszcze Polska jest jeszcze?
No, to ty jesteś żabojadem.
Z historii.
Mogliście wikingów wziąć z Ameryki.
<laughs> Jeszcze Ameryki oficjalnie nie odkryliśmy.
Tam od 400 lat już wiecie, gdzie leży Ameryka.
Ale jakoś na mapie jej nie widać. Nawet ja nie widzę Islandii w ogóle.
Dobra, ja muszę odbić.
Kurde, trzeba będzie te bunty tutaj ogarnąć na Litwie całe.
A Litwa sobie sama je ogarnie. O kurwa, <laughs> chyba nie.
Właśnie o to chodzi, <laughs> że ja sobie chyba nie ogarnię. Tutaj idę właśnie.
Byś pomógł im, a nie.
Weź się weź wbij.
Właśnie idę już. Ale chyba nie zdążę, takie mam wrażenie.
Ale w pierdol dostaje Litwa.
Nie zdążę.
Zdążyły w ostatniej sekundzie. I tak dostaniesz w dupę.
Sekundę. Dziękuję. Tam.
A te bunty się coraz mądrzejsze robią w tym patchu, w tym dodatku. Ponieważ wcześniej...
No dobra, już, dobra, tu wygraliśmy. A
Bo teraz bunty potrafią same chodzić.
tu w ogóle przegrali z buntownikami. Jezu Chryste, Litwa. Jeszcze ja za chwilę będę miał bunty.
To weź, znaczy do buntów nie dopuszczaj, bo bunty są masakryczne teraz.
Ja to już widzę w ogóle, jak będę miał Rzeczpospolite.
Ej, w tym Gdańsku i tak dalej to autonomię zwiększ w końcu. Bo masz po 13%.
No.
Dobra, okupujemy z powrotem.
Tak, zrób to, żeby te autonomię, jak możesz tam postaw po 3 jednostki i niech stoją. Bo to też obniżą ci o jakiś procent czy dwa. A mi się udało zrobić.
Gdzie najbardziej się chcą buntować? Akurat Andres już w tych całych ruskich miejscowościach to jest już zerowy, więc tylko gorzej w tych pruskich.
A mi się manpower robi, bo nie płacę wojsku. Zacznę im płacić, to zacznie do armii przechodzić manpower.
Właśnie.
O Boże, minus 4 aż.
Gdzie ci idą? Tu chyba. Już patrzyłem, no na Pawłowe.
Dobra, jak my tu wyglądamy na trade nodach?
Ech, Czerniw, Czerniw, Separatist. Najwyżej jak się odłączą, to później ich podbijemy.
A, jeszcze przy Polsce, to jakbyś chciał na przykład
O Boże, ale Frankfurt podbija.
tanio zrobić sobie ten zakon krzyżacki, to byś mógł teraz Gdańsk uwolnić. On zrobi automatycznie claimy na cały te.
No wiem, wiem. Zawsze jak grałem, to widziałem, jak była wojna, to zawsze uwalniali Gdańsk. A później Pomorze je brało.
Nie, tylko że teraz byś mógł zrobić na wasalu, bo ty jeszcze chyba nie masz limitu, nie? Tych relacji dyplomatycznych.
Nie, już mam. Już nawet mam nadto trochę.
Aha. Nie, tylko mówię, bo ja tak właśnie też u siebie przetestowałem, bo to, zobacz, że są strasznie drogie te prowincje. 144, 175. Strasznie dużo punktów to kosztuje.
Jezu, gdybym tutaj wysłał jeszcze te wojska z Mołdawii i Mazowsza, to bym był już przeszczęśliwy przy tych buntach. No, tam idę ich wesprzeć moim generałem.
A ja bunty wesprę w Litwie. Niezabawnie.
Widzę właśnie.
Chyba nie mogę. Nie, to jest Covert Actions. Support Rebels, o ile. Nie, bo nie mam hajsu. To tutaj jest Smoleńsk, Briańsk. Wiadomo, Smoleńsk.
W ogóle tak jak patrzę, to tutaj te Dania to jest taka bardziej nastawiona na morskie rzeczy. Tak jak patrzę na ten mój kraj, okej, pierwsza i...
A Szwecja już ci się nie chce buntować?
Nie, właśnie nie. A wiesz, no zrobiło się to, co chciałem, czyli jej armia została 2 razy skasowana, <laughs> więc się uspokoili.
O, market. <laughs>
A moja kilka razy. Znaczy raz, a porządnie.
A ty masz armię?
Marketplace'a trzeba.
Mam, 12 tysięcy sobie stoi i się regeneruje.
No ty możesz według drabiny mieć teraz 22 tysiące.
Jezu. Nie wiem, jakoś tam widziałem.
A to ja nad limit mam.
A dobra, już ruszę, okej.
Dobra, trzeba usunąć trochę wojska.
A gdzie idą? Jezu, gdybym jeszcze mógł kontrolować tymi wojskami. Jakoś chyba widziałem, jak ten niedźwiedź kontrolował wojska, więc...
Ale co?
Wojska swoich wasali czy tam.
Nie można.
Nie?
Nie.
Litwo.
Nie można, bo wiesz, może być tak, że ustalasz sobie, jak się mają zachowywać, tak? Czyli jak bierzesz tam subject, nie? Ale to jest podczas wojen. Jak masz dobre stosunki z tym swoim wasalem i tak dalej, no to ogólnie jak ich będziesz tutaj atakował, tak jak to teraz zrobiłeś, no to Litwa, widzisz, przybiegła i ci pomaga, nie?
No właśnie widzę.
I w ogóle jak będziesz bronił ich terytorium, no to będą przybiegali i ci pomagali.
No właśnie widzę.
A to, co tam niedźwiedź sobie przestawiał i tak dalej, to jest po prostu nastawienie twoich subjectów podczas wojny, tak? To nie jest tak, że
A, okej. No tak, bo teraz nie ma wojny.
możesz kierować ich armią, tak? Tam jeszcze możesz potem na przykład, jak toczysz wojnę, masz taki guziczek, co teraz jest na szaro, no objective, i wyznaczyć, że tutaj ma na przykład iść dany kraj, tak? I to możesz wtedy wszystkim tym krajom, co są poniżej, jako twojej stronnicy kazać gdzieś iść na przykład. Ale to teraz coś jest chyba z tym zrąbane i totalnie to ignoruję. Nie, więc to tak kiepsko działa.
Z 18-tysięcznej armii mam 3000.
Jeszcze 8 lat i mogę zacząć podbijać.
A kto ci pomoże?
Sam dam radę.
No chyba mi powiedzieć. Wiesz, ja patrzę, gdzie by nasze wojska mogły wylądować w tej Francji.
Mocny jestem.
Chodzi tylko, że w tym, w patio.
Ja mówię, że odpadam, bo moje wojska teraz pomagają Litwie i straciły strasznie, więc muszę jeszcze manpowera odrobić.
Patrzcie, Frankfurt podbija Austrię.
Jezu!
<laughs>
Aż kliknę F2.
To jest po prostu, co tu się dzieje w tej grze? Francji nie ma, Austria jest gwałcona <laughs> przez Frankfurt, what the fuck? Repus co się ustawił?
Bo to po prostu
<laughs>
Everything calculated.
random Lucky Nations. Random Lucky Nations. Już widać, komu najlepiej wypadło.
Dostałem bardzo pechowe i teraz płaczę. Dostaję 40 dukatów.
Ech. W ogóle Frankfurt...
Albo jeden stabilności, czy jeden stabilności.
Ciekawe, czy Frankfurt coś z tego weźmie. In the coalition against Austria. W ogóle to była koalicja przeciwko Austrii.
No tak.
A, bo no przecież to jest oczywiste, dlatego.
No, całą Bawarię. Właśnie, teraz.
No właśnie, wgryźli całą Bawarię i dlatego tak dostaje, no kurde.
Ale czerwono.
Tak, tak.
Mogłem się przyłączyć. Ale nie, bo byłem w wojnie, więc... Kogoś się buntować chce. Dobra, już Litwini sami se tam odbiją, ja muszę do Krakowa. Gdzie mam najlepsze supplies? Albo gdzie manpower najlepiej? Czy już nie pokazuję manpowera? Nie ma już mapy z manpowerem, kurde.
Ale jak nie pokazuję?
Nie, mapa chyba była kiedyś z manpowerem, czy już jej nie ma?
Wiesz, ja teraz mam taki inny myk, jak biorę produkt, a nie, ale teraz i tak nie zobaczysz, bo nie mamy piątej militarnej, ale ogólnie jak mam piątą militarną i mam pierwsze baraki, to patrzę po prostu, gdzie mam największy przyrost manpowera, nie?
No właśnie. No.
No to i po tym na przykład się sobie patrzę, ale to taki mój trik, przyzwyczajenie, cokolwiek.
Mi to potrwa, nim jeszcze dojdę w ogóle do piątego, bo jestem nadal na trzecim.
Nie, to jednak, to jedyne co jest fajne tutaj to, że jako takiego mam władcę, a na tron i potem wchodzi Abel von Wistenblach, która ma bardzo słabe claimy niestety, ale ma 255 staty.
No 5-5 u mnie. W ogóle u mnie następca tronu chyba jak wejdzie na tron, to w ogóle umrze. Bo już ma 54 lat.
To nie ma sensu. To nie ma sensu. Mam napisane, że otrzymuję 90, znaczy 4 dukaty miesięcznie, a przychodzą mi 2. Super. Jak to mój kandydat na tronie Polski.
To źle.
No właśnie widzę, fajny kandydat, ale nie chcę mieć chyba z tobą unii personalnej jeszcze.
Ale wiesz, to on na tobie nie wymusił Unii. Znaczy Repus z tym.
No wiem.
Ty byś mógł na nim wymusić.
Czego podbije? Czy Szwajcar, jak się postara.
Właśnie dobrze. Wymuszę Unię na Francję. A wtedy ciekawe, czy będą się do wojny chcieli zgłaszać.
A ta Anglia to w ogóle nie ma w dupie tą Gaskonię i tak dalej.
No Anglia to na razie płonie.
Bo oni ma tam chyba wojnę róż mają tam obecnie.
Tak. Occupy English Pretender Rebels. Ona jest teraz całkiem niezła.
W Marches. W ogóle ten Kanach to w ogóle zawsze podbija tą Irlandię.
A fajna jest ta wojna róż, bo możesz, znaczy masz szansę, że ci się wylosuje nawet taki koleś, który ma statystyki 666, nie?
No.
No to po prostu masz takiego władcę i Anglia w parę chwil się staje po prostu number one, nie?
Ale mam inflację. Z 6%.
Ile?
6%. Nie chcę tracić stabilności. A za chwilę mi tam bunt w Gdańsku wybuchnie, więc...
A, bo cały czas te negatywy wszystkie lecą.
No właśnie.
Chwilę,
Foreign Supporter. A nie, teraz Luneburg się wpieprzył. A też jest taki fajny. Jeszcze lepszy niż francuski.
Wenecja podbija Węgry.
4-4. To normalne.
czy ja mogę anektować Holstein?
O, Tyrol jest wolny. Bawaria jest wolna. A w ogóle z tego. Styrii nie uwolnili. Tak jak ten.
No. No ale Styria jest drogim tym krajem do uwolnienia.
No, tak, no tak.
Chyba 100% trzeba mieć.
No. Serbię tu też widzę.
No, zaraz pierwsza reforma w chrę będzie.
A żeby była reforma, to 100% potrzeba, czy 50%?
Wenecja w ogóle.
50, żeby przeprowadzić i musisz mieć połowę plus jeden poparcia w księstwach.
Trzeba to zobaczyć. Ile mają obecnie? 94, ale nie pokazuje tak co do setnych niestety.
No i dostają całkiem nieźle, 32T, 0,32 punkta.
No właśnie. A to się zmieni za chwilę, jak będzie ten protestantyzm. Albo to, a to jeszcze 50 lat.
No więcej, teraz protestantyzm jakoś później wchodzi, wiesz? Bo tam u siebie w serii w Polsce właśnie tak czekałem na ten protestantyzm i tak dalej, to 520, 530.
Właśnie, właśnie. A to różnie, mi zawsze tak około 500 już wyskakiwał.
Właśnie też czekałem, ale w ogóle w tej serii o Polsce mam wszystko jakoś przesunięte, bo
Ja przyspieszę o jeden, jeżeli nie ma wojen żadnych.
Dobra. Stop Improving Relation i anektujemy sobie ten.
Mazowsze. I zmieniamy sobie stolicę na Warszawę.
A już wziąłeś sobie tą Mołdawię, odłączyłeś z tego? Z Marchi? Nie.
Marchi? Nie jeszcze.
Nie, bo ja na przykład też lubię od razu ją odłączyć, żeby właśnie już w tych okolicach mógł ją anektować.
No. Właśnie.
O fuck. Zresztą też niedługo będziemy musieli się tymi Otomanami u ciebie zająć, bo jak to urośnie...
No.
Jak...
A to jakoś nie widzę, żeby miało rosnąć, bo Serbia się tu ładnie rozwinęła. Wenecja tutaj trochę też robi wpływów. O, w Gdańsku jest bunt.
Ale tak, bo to na razie...
Jakim cudem mam napisane, że dostawał plus 2 dukata, a tracę? Super.
Ja mam 5 plus dukatów. Ło, to już nawet mogę forty sobie uruchomić. No sobie nie, wolę zostawić.
Nie ma sensu.
O, mam kardynała.
Nie, wyłącz. To jest jak z armią. To trzeba mieć wyłączone, jak nie masz wojny.
Wiem.
I właśnie te prowincje się okorowały, mam zerowe ryzyko wybuchu tego, więc też wyłączam w nich forty.
Właśnie. A nie, bo w sumie mam bunty, mogą wybuchnąć, więc wolę zostawić utrzymanie armii jak najlepiej.
Ale tam, gdzie masz te... A nie, tu już masz Andres ci został w tym Tucholi.
Dobra, to już Teutonic Separatist. Teraz właśnie Teutonic Separatist to może właśnie w Tucholi wybuchnąć. To już tam przenosimy wojska.
No.
Jak tam następcy? Ten Luneburg. Jezu, to oni nim wejdą na tron, to od razu już umrą. A Ateny też sobie pretendują.
Wiesz, teraz póki jeszcze możesz, to jeszcze utrzymaj sobie tego
O, reforma.
Reforma.
Jagiellona. Bo potem jak to trzeba wejdzie, to będzie głosowało, nie głosowało. Chociaż 2-4-2 byś miał na
I kolejny bunt jest na tym, na Litwie.
4-4-3, to lepszy jest ten władca.
O Jezu, jeszcze większy bunt. 16 tysięcy.
No nie, co? To ten Luneburg tak wyskoczył z tym swoim władcą.
No nie wiem.
Kazimierz von Welf, Wafle będziesz miał na tronie.
Kazimierz, bardzo polskie imię do bardzo niemieckiego.
Kurczę. Wspomóc tych... Wojnę Róż, czy nie?
Lukas jest...
Nie jestem pewien, czy wspomagać.
Czemu mi pisze, że mam lagi?
Aż ci głos zmieniło. I dopiero nadrabiasz czas. A wspomogę ich. Wspomogę ich militarnie. Jesteś Lukas?
No trochę zmienił.
Czy to mnie wypierdala? Nie. O luju, super, kocham te multi.
No objective, no server lost.
No, to co, odpauzować? Server lost.
Sekunda, bo net crashuje.
Już właśnie słychać wszystko.
No.
Zasejwowałem na wszelki wypadek.
No to ja myślę. <laughs>
Wszelki wypadek, ja też sobie.
Więc jak, od nowa? Że jak, od nowa? Że coś tam się zepsuło? Nie ma w ogóle?
<laughs> No, chciałby.
Że gramy... Że ja gram Queen tak na wszelki wypadek, czy Ming?
<laughs>
<laughs> Nie, bo cię ordy za chwilę będą cisnąć, więc...
Aż w twoim wykonaniu potem patrzymy na Repusa i nagle o, gdzie jest Big? Czemu tu jest ten mało zło i tak dalej. <laughs> Same te takie pokraki by zostały z tego. Ming też.
A więc u mnie odcinek się kończy, to byłoby na tyle, bo skraszowało. Zobaczymy, co będzie dalej.